Droga Seleno, astrologia bez udowodnienia, że ona istnieje, że ona funkcjonuje, jest nie do opanowania, bo inaczej to jest czarna magia. I nie możemy poddać się czarnej magii. Musimy się poddać życiu, funkcjonowaniu, pięknu. Ja tutaj mam ściągę po prostu z waszymi pytaniami. Po prostu wpadłem na pomysł, że można nacisnąć i wydrukować. Bo cały czas się zastanawiałem, jak odpowiadać. Jak jestem na spacerze, to raczej nie mam przy sobie tej karteczki. Ale coś tutaj taki zefirek się podniósł. Czy to dobrze, czy to... Nie wiem, nie za bardzo lubię przeciągów. Ach, kapryśna jest ta pogoda. No ale cóż, tak jak i wiedza o astrologii. Zresztą trzeba przyznać, że meteorologia i astrologia są bardzo bliskie sobie, ponieważ tu i tu się wróży. <laughs> Oczywiście najlepiej wróżą stawy, bo jak skrzypią, będzie padać. Jak nie skrzypią, będzie słońce. A w astrologii jest troszeczkę inaczej, ale podobnie. My prognozujemy jako astrolodzy, a meteorolodzy tego nie wiem. Dzisiaj jest bardzo ładne słoneczko. A ja w cieniu pięknego drzewa. Oczywiście na ławeczce. Do zobaczenia. I dziękuję bardzo za ten wpis.